Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Kiku na przeglądzie. Tak jak Wam wczoraj obiecałam, zobaczcie, mamy ubrania w Kiku. No i jest trochę świątecznych. Zobaczcie, takie sweterki z Grinchem. Nie wiem, czy to męski, czy to damski, ale już Wam pokazuję. Poczekajcie, już momencik. Cena tego sweterka to 75 zł. Zaraz Wam trochę więcej rzeczy pokażę, ale tu jest jeszcze czarny. Zobaczcie, z ciasteczkiem. Dobra, idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. Tu mamy bluzy, troszeczkę bluz, troszeczkę sweterków, więc już Wam pokazuję. Tu jest taka bluza z Grinchem, zobaczcie. I ona kosztuje 65 zł. Tutaj wyżej mamy z pieskiem, jak ktoś lubi, też taki świąteczny. Pewnie też taka sama cena, bo to takie same bluzy. Tu mamy taki ala sweterek z myszką Miki. Jest taki, już nie będę go tutaj rozkładać, żeby tutaj nie narozwalać. To jest w rozmiarze S na przykład teraz. Ten, który Wam pokazuję, 60 zł kosztuje. Dobra, no i tutaj macie jeszcze taki z takim pieskiem. Nie wiem, to jest chyba z jakiejś bajki, ale ja wiecie, no nie oglądam niestety wszystkich bajek. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Pierwszy raz widzę w ogóle taką bluzkę, słuchajcie. Ona jest tak jakby z takiej siateczki. Bardzo przyjemna w dotyku, bardzo się rozciąga. Zaraz zobaczymy, czy tam w środku ona ma, słuchajcie, jakąś podszewkę. Kosztuje 35 zł. Już zerkamy, poczekajcie, ale jest mega przyjemna, taka naprawdę siateczka. Zaraz zobaczę tutaj do środka. Jest, zobaczcie. O, dobra, poczekajcie, poczekajcie. Dobra, tutaj mamy taką podszewkę. No więc tak, taką maziajkową bluzeczkę możecie sobie kupić. Dalej idziemy i dalej mamy taką bluzkę, taki jakby półgolfik biały i on kosztuje 30 zł. No więc tak, zobaczcie, tak wygląda, też się troszeczkę rozciągnie, może być troszeczkę taki luźniejszy. No jak kto woli, jak ktoś woli sobie ciaśniejszy, to kupuje ciaśniejszy. I zobaczcie, właśnie o tym mówiłam, już niedługo wejdę tutaj na półeczki, to Wam nagram jakieś nowości, ale mi chodziło o to, że u nas jest tak właśnie teraz ładnie poukładane wszystko, tak jest czysto, fajnie zrobione, że te, nie jest tak, nie ma takiego bałaganu na tych półkach. Zawsze był taki bałagan w tych koszach, a teraz jest wszystko pięknie, ładnie poukładane. Dobra, muszę tutaj trochę ominąć <laughs> ludzi, bo trochę tutaj ludków przyszło na zakupy, więc tak, idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. Zobaczcie, tu Wam pokażę skarpety, bo może chcecie komuś pod choinkę zrobić taki prezent. To za 20 zł możecie kupić takie. Tu macie czerwono-białe, też za dwie dyszki. Tu są szaro-białe, ale mega grube one są. Jeżeli chcecie z myszką Miki, to też macie. Zobaczcie, tutaj takie. No i one mają te antypoślizgi pod spodem, czego ja na przykład nie lubię bardzo. 20 zł. Ups, myślałam, że coś zerwałam, ale nie. Ja nie lubię tych antypoślizgów, no ale wiecie, no czasami trzeba, bo te skarpetki są mega takie, wiecie, śliskie.
że można się w nich przewrócić. Dobra, tutaj mamy za 15 zł, 15? Tak, 15 zł dwie skarpety grinchowe. Jakby ktoś szukał, to też fajnie, no bo możecie sobie je rozpakować i dać jedną dla jednego, drugą dla drugiego. No zobaczcie, dosyć dużo widzę na transmisjach takich spodni. Te są akurat nieocieplane, więc tutaj się może nie upocimy tak mocno, ale widzę właśnie dużo kobiet kupuje je na transmisjach. Ja widziałam dużo w Sinsayu. No a tu mamy za 45 zł w Kiku. No i powiem Wam, że są duże rozmiary, więc jeżeli, moje drogie panie plus size, chciałybyście sobie zakupić takie spodnie, no to zapraszam do Kika, bo myślę, że nie będą się różniły, czy to Kik, czy to Sinsay. No oczywiście będą się różniły jedną rzeczą, rozmiarem, bo w Sinsayu nie dostaniecie takiego dużego rozmiaru. I tu mamy taką piżamkę za 60 zł, jak ktoś lubi od góry do dołu mieć zapinaną, taki jakby kombinezon. No to tutaj właśnie znajdziecie spodnie w paseczki do spania i one kosztują 30 zł. Zobaczcie, tutaj macie różowe, tu dalej gdzieś były jeszcze inne kolorki, tu są szare, poczekajcie, a tutaj są zielone, tu macie też te różowe, tu są takie zielono-białe, a dalej macie szare. No i piżamki, piżamek jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie, ile tutaj jest bluzek, jakby ktoś chciał się zaopatrzyć w jakąś bluzkę. I muszę się tu przecisnąć, ale fajnie to wszystko teraz jest powieszone, nie ma takiego bałaganu jak był, więc przyjemnie się tutaj to wszystko ogląda i przegląda. Dobra, tu Wam od razu <laughs> pokażę tą kurtkę, poczekajcie, wybaczcie mi, ale muszę się tutaj trochę poprzeciskać. I tutaj macie taką kurteczkę z misiem i ona kosztuje 110 zł, ale słuchajcie, to jest dział raczej taki dziecięcy. No ale wiecie, dużo osób kupuje na dziecięcym, bo po prostu ma taki wzrost i to pasuje, nie? Dobra. Idziemy dalej. Pokażę Wam też kamizelkę, którą ma osobiście moja znajoma i poleca tą kamizelkę. Ona ma tą właśnie tą kremową. Ta jest czarna i kosztuje 90 zł. Ja ostatnio oddałam też siostrze taką czarną, bo na mnie była trochę przymała w piersiach. Tu macie tą kremową i tu macie jeszcze taką brązową. I też jest mega zadowolona. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja kiedyś Wam pokazywałam właśnie na holu chyba z Shein. No i musiałam jej oddać, bo na mnie była troszeczkę przymała. 110 zł kosztuje ta kurteczka i ta kurteczka jest, jak widzicie, z takim futerkowym kapturem, o, tak Wam powiem. I powiem Wam, że one są mega grube te kurtki. Na pewno nie zmarzniecie, chociaż teraz mamy taką zimę, że u nas ostatnio było 14 chyba stopni, <laughs> więc na pewno nie zmarzniecie w takich kurtkach. Tu są też przepiękne buty i bardzo ładne szaliki, które z daleka wyglądają na niemiłe. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Kosztują 35 zł, zobaczcie. I są mega miłe. Ja jestem po prostu <laughs> zaskoczona, jeden i drugi, a wyglądają na takie, które by miały nas gryźć po szyi, że normalnie byłoby to nie do wytrzymania, a są naprawdę mega przyjemne. Tu mamy buty, no i te buty są też takie dosyć, dosyć porządne i kosztują 75 zł. Powiem Wam, że fajne rzeczy w tym Kiku teraz są, mega. Tutaj taką czapeczkę macie i te czapeczki są w różnych kolorach. Tu macie też czarną. Poczekajcie, za chwilę tutaj odwinę i pokażę, jaka jest cena tej czapy. 10 zł. Więc super, myślę, że fajna cena. Tu są jeszcze opaski, jakby ktoś chciał sobie kupić taką opaskę, to są też różne kolory. Pamiętam, jak moja babcia na drutach mi robiła takie opaski i jedną chyba nawet jeszcze mam, więc taką mam pamiątkę. <laughs> Pamiątkę mam. Idziemy dalej i dalej Wam jeszcze pokażę spodnie. I te spodnie myślałam, że są takie welurkowe, ale nie. Jak widzicie, one są z taką lekką falbanką. Tu jest rozmiar 40, ale gdzie tu jest cena, proszę Państwa? Dobra, złapałam cenę i one kosztują 45 zł. One są chyba z Janiny, więc będą też duże rozmiary, jakbyście się pytały. Ja chyba kiedyś też jakieś inne kolory widziałam, jeżeli się nie mylę. O tak, są tam granatowe z tyłu. Tu mamy następne za 45 zł, takie, ojejku, jakie przyjemne. Jak ktoś lubi takie miłe w dotyku rzeczy, to te są naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Dobra, idziemy dalej, jeszcze Wam pokażę troszeczkę tutaj. Tu są fajne szaliki. Poczekajcie, jeszcze idę Wam pokażę tą bluzkę, bo może ktoś by chciał taką. Ja sobie też taką kupowałam, pamiętam, na Shein chyba. Tu jest akurat rozmiar XS. Gdzie tu cena? Panie, gdzie tu cena? A jest z tyłu, dobra. I tam macie też brązową, jakby ktoś pytał o jakieś inne kolory. I one są też z Janiny, więc one będą w różnych i w dużych rozmiarach. 15 zł kosztuje, więc tak. Ale co ja tu Wam chciałam pokazać? A, już widzę, takie bardziej zimowe rzeczy, czyli szaliki. A dokładniej to <laughs> kominy i ten jest za 15 zł. I zobaczcie, jest go naprawdę sporo, więc na pewno nie zmarzniecie. Tu macie też w kolorze różowym. Dalej mamy w kolorze czarnym. No tutaj jak ktoś chce być bardziej panterkowy, to tutaj jest taki, jakiś taki podwójny, nie wiem o co chodzi, zaraz zobaczymy cenę. Kosztuje 20 zł. Tu mamy szary. Szary jest bardziej taki dziany, 20 zł kosztuje. No i tu mamy zebrowy. <laughs> Tu mamy panterę, tu mamy zebrę, też 20 zł kosztuje.
Dalej mamy też takie, od środka jest taki mięciutki, a od zewnątrz jest taki, jakby babcia udziała na drutach, 17 zł kosztuje. No i co my tutaj, o zobaczcie, tak wygląda. I co my tutaj jeszcze mamy? Tu jest taki i te są troszeczkę mniejsze, takie bardziej, bym powiedziała, że będą bardziej przy buzi, żeby komuś tam nie zawiewało. 15 zł, czyli dla kogoś takiego jak ja, bo ja nie lubię, jak mi tak zawiewa jakieś zimno, ale ten jest naprawdę mega fajny, powiem Wam. No ja dzisiaj mam taką jasną kurteczkę, jasną czapeczkę, jasne buty, więc by mi bardzo pasował, tylko bym chyba wyglądała już jakbym wyszła gdzieś naprawdę na jakimś Sybirze, bo u nas jest ciepło, a jestem tak ubrana. 25 zł kosztuje jeszcze taki. No i to już chyba będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się również podobają przeglądy z Kika. Oczywiście zaglądajcie do pepkowych przeglądów, do moich vlogów. Zachęcam do subowania, do lajkowania, do udostępniania. Oczywiście zostawcie komentarz. Ja tu Wam pokazuję jeszcze, jakie inne wrzucam przeglądy, więc życzę Wam miłej niedzieli. Trzymajcie się, cześć. Buziaczki.